Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Słuchał pan wczoraj premiera Tuska?
Wczoraj, muszę powiedzieć, nawet telewizji nie zdążyłem pooglądać.
Jeju, tyle się działo. No ale dobra, przedstawiając budżet, o stadionie Ruchu ani słowa, ale o tym za moment. Natomiast język śląski. Po raz pierwszy w historii Polski w budżecie Polski będą pieniądze na naukę języka śląskiego. Co mówi Ślązak Michalik Marcin?
To dobra informacja, że ta obietnica to nie tylko słowa, ale także już konkretny wymiar finansowy, bo najczęściej sprawy rozbijają się o pieniądze. Jesteśmy w Piekarach, a tutaj niedaleko, parę kilometrów stąd, w Radzionkowie padła ta słynna deklaracja radzionkowska o tym, że język śląski będzie językiem regionalnym, czyli oficjalnie uznawanym przez nasz kraj. I wymaga to jeszcze oczywiście zmian ustawowych, no ale ja jestem w związku z takimi wynikami wyborczymi optymistą.
Więcej nadziei czy obaw? Aha, więcej nadziei. Dostajecie w subwencji pieniądze na naukę języka regionalnego w tej sytuacji. Znaczy będziecie dostawać zapewne. Jesteście gotowi do tego, żeby... Albo jak bardzo gotowi nie jesteście dzisiaj jeszcze, żeby uczyć śląskiego w szkołach?
Ja myślę, że organizacyjnie nikt nie jest gotowy, no bo to mówimy dopiero o rzeczach, których nawet jeszcze ustawowo nie uchwalone, ale do 1 września jest jeszcze trochę czasu, wierzę, że śląskie miasta do tego się przygotują.
Ta nauka powinna być, czy będzie taka dowolna, dobrowolna, czy obligatoryjna?
No to będzie wynikało w ustawie. Myślę, że to będzie zorganizowane na poziomie właśnie rozwiązań kaszubskich, tak się spodziewam, ale jak poznamy projekt ustawy, wtedy będziemy wiedzieć. No myślę, że to nie jest język, którego należy uczyć za karę czy na siłę. Natomiast no, jednak na Śląsku dużo ludzi deklaruje się jako Ślązaków, dużo ludzi deklaruje się jako używających mniej lub bardziej języka śląskiego i to też powinno być widoczne w szkołach i przedszkolach.
No to teraz największa tajemnica miasta Chorzów roku, czy u kresu roku 2023, czy powstanie nowy stadion Ruchu Chorzów?
No, mamy zabezpieczone sporo środków w budżecie w wieloletniej perspektywie finansowej. Łącznie przez 20 lat planujemy na to wydać 400 milionów złotych. To są ogromne pieniądze, no ale to jeśli coś kosztuje rocznie spłata kredytu plus utrzymanie stadionu, to wychodzi po 20 milionów złotych rocznie przez 20 lat, a taki jest czas budowy i rozliczenia tego kredytu, więc ogromna kwota 400 milionów, prawda?
I ogromny czas, 20 lat, to nie wszyscy o spłacie, okej.
Tak, ale nie mówię o budowie, tylko mówię o spłacie kredytu. No, czekamy na rozstrzygnięcie tego konkursu coraz, może być, z większymi obawami, bo czas biegnie, a żadnych informacji pozytywnych, ani też negatywnych, co prawda, nie ma.
To konkurs teraz. Coś wydarzyło się w sprawie dwutygodniowego urzędowania nowej już byłej minister sportu?
Od kilku miesięcy próbujemy dowiedzieć się, co się dzieje. Myśmy złożyli wniosek w czerwcu tego roku.
Październik były pierwsze Tak, tak.
9 października rozstrzygnięto konkurs, tak?
Mamy już 9 grudnia dawno minęło, więc już kolejne dwa miesiące. Za chwilę obudzimy się 9 stycznia i w dalszym ciągu nie wiemy, co się dzieje. No, biorąc pod uwagę, że projekt budżetu już jest, myślę, że pieniądze są policzone, ministrowie wiedzą, więc wysłaliśmy już oficjalną prośbę o spotkanie do pana ministra Nitrasa, nowego ministra, bo niestety za poprzedniego rządu było wiele pozytywnych słów, bardzo to było wszystko miłe i sympatyczne, ale rozstrzygnięć i pieniędzy brak.
Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa jest naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa jest z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy.
Jeszcze raz dzień dobry.
Co to znaczy praktycznie wkrótce, panie prezydencie?
Praktycznie wkrótce, takie były słowa pana premiera wypowiedziane 2-3 dni przed wyborami, na końcu kampanii wyborczej, w otoczeniu stadionu, w otoczeniu kibiców.
W Chorzowie.
W zasadzie bardziej dobitnego słowa nie mogliśmy usłyszeć, zwłaszcza że lista praktycznie była już gotowa.
No, konkurs.
Spodziewaliśmy się, biorąc pod uwagę doświadczenia z innych konkursów, które państwo nasze organizowało, że to za parę dni, za parę tygodni maksymalnie otrzymamy nie tylko pozytywną decyzję ostateczną, ale także projekt umowy o dotację. Bo nam wystarczy projekt umowy. My nie potrzebujemy na dzień dzisiejszy pieniędzy fizycznie, a dokładnie, dokładnie.
Zresztą wy i tak nie dostajecie ich z góry, tak?
To zawsze jest po wykonaniu zadania, po rozliczeniu faktur, wtedy zwracamy się o refundację, o zwrot tych środków z dotacji.
To jaki jest jeszcze raz status tego konkursu? Bo wszyscy sądziliśmy, że on 9 października został rozstrzygnięty, tak?
To mniej więcej tak jak wygląda to na komputerze, jak nam się zawiesi system, takie kółeczko ciągle tak biegnie i biegnie, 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 biegnie i dalej biegnie, i tak już biegnie kilka miesięcy te kółeczko w tym naszym komputerze i końca nie widać. No, wtedy często dobrym rozwiązaniem jest twardy reset, więc
<laughs> Co ten twardy reset się wydarzył?
wydarzył się twardy reset i mam nadzieję, że spotkanie z nowym paniem ministrem odblokuje ten konkurs, te środki. Jaki będzie efekt, trudno powiedzieć, na pewno będziemy walczyć. Rozmawialiśmy z parlamentarzystami tutaj z naszego okręgu wyborczego o wsparciu.
Oni deklarują wsparcie.
Tak, niektórzy są mocnymi kibicami, tu pozdrawiam pana posła Ściborowskiego.
O, z Piekar Śląskich.
Tak, i dokładnie tak, no i pani posłanka Rosa i nawet ci, którzy nie są kibicami ruchu, ale są naszymi parlamentarzystami, dostali głosy w Chorzowie, deklarują tu życzliwość i wsparcie.
A to ten sam okręg właśnie. Panie prezydencie, czy pan się czuje trochę jak kibic ruchu, któremu ten stadion wcześniej wielokrotnie, no kilkukrotnie obiecał prezydent Kotala?
Ja znam kulisy, wiem, że ogromne wydatki to nie jest taka prosta sprawa, natomiast nie ma wątpliwości, że Stadion Ruchu jest potrzebny. Gra na Stadionie Śląskim to oczywiście jest pewne ustabilizowanie sytuacji. Udało nam się wspomóc tutaj klub i miasto, to wspólna nasza umowa i miasta, i Ruchu, ustabilizowała sytuację stadionową na najbliższe kilka lat i oprócz 100 milionów złotych tej dotacji do szczęścia nam niczego nie brakuje.
A czy wam kiedykolwiek na etapie rozstrzygania, przygotowywania tego konkursu udało się dowiedzieć, czy te pieniądze faktycznie zostały zabezpieczone? Na przykład dzisiejsi parlamentarzyści, jeżeli interpelują w tej sprawie, to są tam faktycznie w Ministerstwie Sportu, tak jak deklarowano, zabezpieczone pieniądze na inwestycje, nie tylko w Chorzowie oczywiście, bo to jeszcze Zabrze, przecież Częstochowa i wiele miast w całej Polsce na inwestycje w tym omawianym konkursie.
Tak. Parlamentarzyści mają wiele okazji, żeby porozmawiać z ministrem sportu i takie rozmowy były. To często są rozmowy nie tylko w ministerstwie, ale także w Sejmie. No mam nadzieję, że jak minie ten okres świąteczno-noworoczny, to w styczniu dojdzie do takiego spotkania i sprawę uda nam się wyjaśnić.
Z ministrem Nitrasem również.
A przede wszystkim, tak, no zdecydowanie to jest osoba, która ma takie możliwości i kompetencje. Mam nadzieję, że te pieniądze są w budżecie państwa.
Czy wy, Chorzów, miasto Chorzów, władze Chorzowa, naprawdę bierzecie pod uwagę budowę tego stadionu z własnych pieniędzy?
Myślę, że na cały stadion to jest ogromna w tej chwili kwota dla miasta, nas nie stać, ale jeśli nie będzie tych pieniędzy, będziemy to budować etapami.
20 lat wtedy 20 lat budowania.
Nie, nie 20 lat budowania, 20 lat spłacania. To trochę jak w przypadku kredytu na dom.
Tylko was, jak pan sam powiedział, nie stać was, definitywnie was nie stać na coś takiego, jako i waszego budżetu.
Bierzemy kredyt, budujemy. Ja myślę, że nie od razu Kraków zbudowano, podobnie będzie ze stadionem, ale jak wbije się łopatę, to prędzej czy później się zakończy.
Andrzej Kotala wystartuje w wyborach prezydenckich wiosną przyszłego roku. To chyba jest oczywiste, czy nie do końca?
Należy tak zakładać.
Należy zakładać. Więc czy paradoksalnie nie jest to wymarzona sytuacja dla niego i Platformy Obywatelskiej, bo premier Morawiecki zawiódł, minister sportu z PiS nie dowiózł. Na szczęście jest nowy rząd z Platformy, który może uratować budowę tego stadionu, tylko trzeba być może poczekać na kampanię wyborczą.
Bądźmy optymistami w tym zakresie. Mam taką nadzieję, że ten okres świąteczno-noworoczny sprzyja dobrym decyzjom także w Warszawie. No i doczekamy się tych pieniędzy, doczekamy się tego wsparcia. Będzie nam prościej tutaj w Chorzowie budować ten stadion. No i to też będzie oczywiście pod kątem politycznym, jak pan redaktor zauważył, absolutnie, absolutnie sympatyczna sprawa.
Sympatyczna sprawa, ale z drugiej strony brak konkretów w sprawie tego stadionu to byłaby przecież polityczna katastrofa też samego prezydenta w trakcie kampanii.
Ja myślę, że ta sytuacja w ogóle jest dla nas trudna politycznie, bo obietnice zostały złożone stadionu brak. Dlatego też no, jesteśmy zdeterminowani, żeby w tym temacie działać.
Czy pan w ogóle rozumie, jeszcze kończąc ten wątek stadionu, jak to jest możliwe? Bo tak Już o tym rozmawialiśmy, znaczy rozmawiamy o tym nie pierwszy raz, ale ten konkurs przejdzie w ogóle do historii jako jeden z dziwniejszych tego typu zjawisk, bo najpierw premier zapowiedział, że znajdą się pieniądze, później dopiero ogłoszono konkurs. Kiedy wydawało się, że on jest rozstrzygnięty, to wy we wrześniu mieliście, zdaje się, poskładać dopiero papiery, później cała procedura ruszyła, została rozstrzygnięta 9 października. Jakby na czym polega problem tutaj? Coś proceduralnego wstrzymało te rozstrzygnięcia, czy to po prostu nie ma na niego pieniędzy? W ogóle próbowaliście rozstrzygnąć to na jakimkolwiek etapie?
No, próbujemy, tu jest jakaś mgła tajemnicy wokół tego, bo sytuacja jest abstrakcyjna. Wydawałoby się, że nic lepszego dla premiera, teraz posła Morawieckiego politycznie nie ma niż jak przyjechać, pokazać, o, tu Platforma nie potrafi, ale ja jako biały rycerz daję pieniądze i zostaję pozytywnym bohaterem. W dalszym ciągu pan Morawiecki reprezentuje mieszkańców Chorzowa i Śląska w Sejmie, stąd został wybrany z całkiem przyzwoitym wynikiem. No i teraz się okazuje, że to, co powiedział w Chorzowie, to jest jakieś, nie chcę powiedzieć słowo oszustwo, ale tego po prostu na dzień dzisiejszy nie ma.
No to premier Morawiecki... Tylko że premier Morawiecki w tym Chorzowie, na tym stadionie również nie wykorzystał okazji, bo ja spodziewałem się, że wyciągnie wielki czek jak sektorówka i powie, że to już jest gotowe, załatwione.
Bo no, tekturki nie wziął ze sobą, natomiast słowo praktycznie już jest i tak, i to samo, takie same informacje były z Ministerstwa Sportu, więc <clears throat> muszę szczerze powiedzieć, że ja wierzyłem, że logiczne jest to, że to pan premier dopnie, tak żeby pokazać urbi et orbi, że w zasadzie praktycznie, jak to było powiedziane, wkrótce <laughs> już to uda się dopiąć.
Praktycznie wkrótce. Wkrótce.
Jak był konkurs Polskiego Ładu, to ono było rozstrzygane błyskawicznie. Jeden wniosek był analizowany chyba 2 minuty, więc to też pokazuje, że można szybko sprawdzać, a nie kilka miesięcy. Myśmy wniosek złożyli w czerwcu, już pół roku minęło od daty złożenia wniosku do Ministerstwa Sportu, już ponad pół roku. No i to w dalszym ciągu te kółeczko się kręci.
Panie prezydencie, cała Polska dzisiaj śledzi to, co stanie się, dzieje się albo się nie dzieje w TVP, a tymczasem gdzie jest nowy wojewoda śląski?
Ja myślę, że kwestia wojewody nie tylko śląskiego, ale tak naprawdę pozostałych chyba 14 województw, mamy w tej chwili 2 wojewodów, to będzie kwestia może nie godzin, ale na pewno dni. Kandydatury są rozłożone na stole i pan minister dokona wyboru.
O. Muszę przyznać, że nigdy w takiej sytuacji, takich spekulacji też również kadrowych, nie widziałem tak obszernej listy kandydatów. Ta karuzela jest nie dość, że pełna, to jeszcze kandydaci czekają w kolejce na kolejne okrążenia. I na tej karuzeli pańskie nazwisko. To na ile to... Jak poważnym kandydatem jest pan w tym w tym konkursie?
Ja bym powiedział tak, no, żadnego konkursu tutaj nie ma, w związku z czym i kandydatury nie ma. Jeśli gdzieś tam nazwisko się pojawia, to zawsze to miłe, no zawsze trochę, zawsze to tak trochę ktoś dobrze coś powie, czy doceni, to miłe.
To żeby nie przekręcili tylko, aha.
Natomiast no, to już jest pytanie do ministra, kto będzie wojewodą i kto będzie. No myślę, że ktoś doświadczony, ktoś, kto ma doświadczenie albo w samorządzie, albo też w administracji państwowej, rządowej, ma doświadczenie poselskie. To są na pewno te rzeczy, które pomogą wybrać i zostać wojewodą.
Czy w samorządach zapachniało optymizmem po wczorajszych słowach Donalda Tuska? A pan nie słuchał Tuska. No to tak, powiedział premier słowa następujące. Odblokujemy między innymi wypłaty ponad 3 miliardy 200 złotych części rozwojowej subwencji ogólnej dla samorządów, chodzi o to, żeby rozpocząć proces naprawiania krzywd.
Sytuacja budżetowa w wielu miejscach na Śląsku jest napięta. No, w Chorzowie nam się udało bez problemu uchwalić budżet, może nie bez problemu, ale udało po prostu. Natomiast wiem, że w niektórych miastach na Śląsku tego budżetu nie ma i pytanie, czy będzie. To jest duży, duży problem. To na przykład mówię tutaj o Mysłowicach, trzymam kciuki za miasto. Bo to jest pokłosie jednak tych zmian ustawowych, kiedy nam zabrano ogromne ilości pieniędzy. Te miasta, które były trochę biedniejsze, ale miały większe wyzwania finansowe, no teraz nie umią spiąć po prostu budżetu. I to jest skutek tego, co się działo przez ostatnie 4 lata. Mam nadzieję, że te pieniądze szybko trafią do samorządów i zatrzymają równię pochyłą. W tą stronę zmierzaliśmy wszyscy. No i bardzo bogate miasta ograniczały inwestycje, ale te biedniejsze mają problemy z zapłaceniem rachunku za prąd czy za transport publiczny do metropolii.
To jeszcze jedna ciekawostka. Europoseł Olbrycht w tym studiu kilka dni temu zapowiedział także, że do samorządów, czy do budżetów samorządów może trafić gotówka jako refundacja inwestycji, które można by podciągnąć pod KPO. To, jak to mówią w dowcipie, życie zaczyna się układać chyba.
Ja bym powiedział, to,
Macie taką listę na podorędziu już?
tak, oglądam posła Olbrychta w Radiu Piekary, później nawet wracając z Radia Piekary wstąpił do mnie do pracy, do urzędu, więc w szczegółach to omówiliśmy. No niewątpliwie odblokowanie pieniędzy w Brukseli to pod kątem inwestycji nasza druga noga i da nam to szansę stanąć na obydwie nogi i ruszyć z inwestycjami, które stanęły w sporej części albo już dojeżdżają do końca. Większość inwestycji w samorządzie są finansowane ze środków unijnych, nie tylko w samorządzie, bo to także inwestycje drogowe, kolejowe, które realizuje nasze państwo za chwilę, w przyszłym roku. A jeśli nowe konkursy nie ruszą, jeśli nowe pieniądze się nie pojawią, to wiele tych inwestycji nie będzie realizowane. I to jest problem także gospodarczy, bo tysiące firm z tego żyją, dziesiątki tysięcy w tych firmach ludzi pracuje, po prostu nie będą mieć pracy.
No tak, aczkolwiek to wydaje się być takim trochę prezentem na gwiazdkę, jeżeli uda się to w ten sposób poprowadzić, bo to jest właściwie takie wtórne, zwrotne, jak to określić, sfinansowanie czegoś, co już zrobiliście, więc właściwie dostaniecie żywą gotówkę.
To jest sytuacja najlepsza, takie refundacje. I jak to uda się zrealizować, będziemy się tylko cieszyć. Po prostu będziemy mieć środki na kolejne inwestycje. I jedna inwestycja będzie finansować drugą. To jest sytuacja optymalna.
No, w Chorzowie jest jedna inwestycja, <laughs> z całą pewnością.
<laughs> Tak.
Panie prezydencie, jak już opadnie polityczny kurz w Sejmie, to jakie są szanse, że na polityczną agendę wejdzie taki temat jak ustawa metropolitalna? Albo w ogóle reforma <clears throat> metropolii, w której żyjemy?
Ja myślę, że to jest jeden z ważniejszych wyzwań dla tego parlamentu, by zmodernizować metropolię. Te kilka lat, w które funkcjonuje metropolia, pokazały, że z jednej strony to mamy metropolię, że to funkcjonuje, to jest rozwiązanie unikatowe w skali kraju, ale z drugiej strony pełne wad. Te wady trzeba usunąć i metropolię trzeba wzmacniać, bo te problemy samorządów pokazują, że we współpracy wiele rzeczy da się pokonać. <clears throat> Sieć szpitali, sieć szkół średnich, dlaczego nie miałoby to być rozwiązanie metropolitarne? I to już widać, no, Piekary przekazały na przykład swój szpital do samorządu województwa w ramach przekazywania jednak sporego problemu. Utrzymanie szpitali jest dużym wyzwaniem, czasami za dużym dla miast i ujednolicenie sieci szpitali, zorganizowanie tego byłoby dobrym rozwiązaniem, a tymczasem metropolia ma taki kaftan, ja bym powiedział, krępujący zadania, że oprócz transportu publicznego nic nie może nam pomóc.
Czy Chorzów w związku z tym zacieśnianiem współpracy jest gotowy do tego, aby budować jedno wielkie miasto, być może jedne wielkie nowe Katowice?
Ja bym powiedział, <clears throat> na pewno budowa metropolii to jest coś, z czym nie mamy problemu. Już dawno pan prezydent również Kotala mówił o tym publicznie, że właśnie oddanie części władzy nad szkołami średnimi czy szpitalami byłoby dobrym rozwiązaniem, ponieważ niektóre oddziały się dublują, niektóre oddziały są co 500 metrów, co 5 kilometrów mamy porodówkę na przykład, tak? I każda pracuje poniżej.
I żaden prezydent nie chce oddać porodówki.
I żaden, tak, bo to wynika oczywiście trochę tak z przyczyn prestiżowych, tak?
No właśnie.
I tak dalej, i tak dalej. Ale to jest dobry przykład, który pokazuje, że
Można by, kto jest złośliwy, mógłby powiedzieć też, że to podobnie jest ze stadionami. Tam w trójkącie, <clears throat> znaczy właściwie, no trójkącie, powiedzmy, Park Śląski, Katowice, Chorzów. W bliskiej odległości mamy 3 na przykład.
ja myślę, że w metropolii są...
Ile to miliardów na to wydano i się wyda jeszcze. Także tak a propos dublowania tych potencjałów.
A propos dublowania, tak, no tutaj są natomiast większe emocje.
<laughs> No tak,
Można urodzić się, prawda, w cudzysłowie dziecko w Katowicach, żyjąc w Chorzowie, no ale ciężko już kibicować GKS-owi Katowice.
stosunkowo. Urodząc się w Chorzowie?
Na przykład.
No dobrze, no w porządku. Natomiast czy to jest warte kilkuset milionów złotych dodatkowo? Nie wiem.
Czekamy na dotację, będzie lżej.
Panie prezydencie, referendum wśród mieszkańców na przykład metropolii, tego rdzenia metropolii, który mógłby tworzyć coś na kształt supermiasta na Śląsku i w Zagłębiu. Czy to da się zrobić? A może to jest najlepsze wyjście z tego takiego impasu również? Prezydenci jedni mówią, że tak, dobry pomysł, inni mówią, że nie ma mowy, że my mamy swoją niepodległość. Może po prostu warto zapytać mieszkańców o to, jakie mają zdanie na ten temat.
Myślę, że to <clears throat> mieszkańcy mogą mieć różne zdania. Jedni będą, więc może jakiś sondaż by szybko to wyjaśnił.
Z całą pewnością.
Natomiast myślę tak, to powinna być ewolucja. Jeśli to będzie rewolucja, jeżeli ktoś przyjdzie, a dzisiaj jesteśmy w jednym wielkim Katowicach albo wielkim Sosnowcem, żeby było ciekawiej, no to czy Gliwicami, obojętnie, to na pewno będzie wokół tego spore zamieszanie, jeśli to będziemy budować krok po kroku, czyli
Tylko czy my mamy czas na to, biorąc pod uwagę demografię, czy mówiąc bardziej dosadnie depopulację. Nie wiem, czy pan śledził wyniki, prognozy GUS-u. Do 2060 roku z województwa śląskiego zniknie milion mieszkańców w porównaniu do obecnego stanu posiadania. Milion ludzi to tak jakby Katowice pomnożyć razy 3 i jeszcze dołożyć Chorzów.
no jakby zniknęło całe Zagłębie na przykład, tak, dla porównania, nie?
A to nie, to o takich rzeczach nie myślimy.
Albo cały okręg nasz tutaj katowicki z Chorzowem, Rudą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdyby tam nagle zrobiło się pusto, albo w jeden wielki las lub też wielka hałda. Nie, no to
Czy jest czas, żeby sobie tak powoli planować i zastanawiać się, co z tego wyjdzie? Czy jednak okoliczności nie skłaniają, nie zmuszają właśnie do radykalnych rozwiązań?
ja bym powiedział tak, no, trochę jesteśmy jak Warszawa w latach 90., gdzie każda dzielnica była odrębnym miastem, odrębną gminą i tak dalej. Wtedy postanowiono to jednak z góry, nie robiąc sondażu, nie pytając się burmistrzów czy prezydentów wczesnych dzielnic, co o tym sądzą, tylko narzucono to ustawą metropolitarną, wtedy to się o mieście stołecznym Warszawa. No i to jest rozwiązanie najszybsze i być może najsprawniejsze.
I efekt tego jest jaki? Podsumujmy jeszcze po tych kilku dekadach?
Ja myślę, że Warszawa się rozwija.
No właśnie. To jest jakaś nauka dla was?
To nie są to kompetencje wiceprezydenta Chorzowa, żeby takie coś narzucać.
Jest pan samorządowcem z doświadczeniem. Współrządzi pan Chorzowem od wielu lat również.
Tak.
Zna pan okoliczności, zna pan sąsiedztwo mniej więcej i ograniczenia, które z tego wynikają.
Tak jest. Ja jestem zwolennikiem budowania metropolii. Miałem okazję na ten temat rozmawiać z kilkoma ludźmi, z parlamentarzystami, także z z przewodniczącym metropolii. Nie wszyscy tak myślą wśród samorządowców w metropolii. Natomiast to jest moje zdanie. Uważam, że to jest ucieczka do przodu. Mamy ogromny potencjał jeszcze demograficzny. Natomiast trzeba powiedzieć, że biorąc pod uwagę Kraków i Wrocław, widzimy różnicę w rozwoju. Że te miasta po prostu pędzą do przodu, zwiększają ilość mieszkańców, a u nas, mimo jesteśmy największym miastem być może w Polsce nawet, to tendencja jest odwrotna. Coś tu jest nie tak.
No i słyszycie pewnie te opinie też od wielkich inwestorów, którzy właściwie jedyny szyld, jedyne miasto, jedyna nazwa, która jakoś jest w stanie ich zainteresować, mimo tego, że w Chorzowie być może ta oferta byłaby super szczodra, to są Katowice.
Ja myślę, że to jest ważny element, jak się będzie nazywał metropolia, czy jedno wielkie miasto, jakkolwiek to powstanie. Na pewno nie może być to Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia, bo to nie mówi nic nikomu i na zewnątrz, jak wyjdziemy poza siedzibę metropolii, <clears throat> to jest abstrakcja.
Po tych kilku latach nadal nic nie dzwoni? Nazwa GZM, jak mówicie, gdzieś w Dubaju, w Cannes,
To jest niemożliwe. Ja przypomnę, byłem też jestem w Radzie Nadzorczej w dalszym ciągu Parku Śląskiego i też była kiedyś dyskusja na temat nazwy Parku Śląskiego, tak? Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku imienia Jerzego Generała Ziętka, taka była nazwa spółki. Kto jej używał? Nikt. Ludzie,
WPKiW i GJZ.
na przykład, w związku z czym ludzie mówili Park Chorzowski, Park Śląski i tak dalej.
Niezła nazwa.
Po przeprowadzeniu badań wyszło, że Park Śląski jest najlepszą rozwiązaniem, tak samo jak Stadion Śląski i tak dalej, Śląski Ogród Zoologiczny i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili jest to nie tylko nazwa miejsca, czyli logo, brand, ale także nazwa spółki. I sytuacja jest prosta. I podobnie powinno być z metropolią.
Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa, ostatni raz przed świętami był dziś z nami. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, panie redaktorze, szanowni państwo, na święta i na ten nowy rok.
Do usłyszenia i do zobaczenia.